Ponad 900 uchodźców w Jastrzębiu i 98% w domach naszych jastrzębian. Serdecznie za to bardzo, bardzo dziękuję w swoim imieniu, w imieniu wszystkich uchodźców i wszystkich jastrzębian. I mam nadzieję, że te serca nasze gorące będą cały czas pomocne dla wszystkich, kto będzie takiej pomocy potrzebował.
To są panie, które przyjechały z Kijowa, z Ukrainy. Od tygodnia mamy zajęcia z nimi języka polskiego w zespole szkół numer 9 imieniem Mikołaja Witczaka. No i po prostu zaprosiliśmy się wzajemnie, one nas, my ich, żebyśmy w dzisiejszej uroczystości brali udział.
Uczy się pani po polsku?
Wy uczycie po polski?
Tak, tak. <laughs>
Jak długo pani jest w Jastrzębiu?
Jak długo wy w naszym gorodzie?
Dwie niedzieli, dwa.
2 tygodnie.
Jak pani ocenia reakcję mieszkańców?
Ой, супер, супер. Все файно, все дуже добре.
Mamy na chwilę obecną otwarty magazyn w Wyższej Szkole Bezpieczeństwa w Jastrzębiu-Zdroju w Jasterze. Codziennie wydajemy produkty dalej do magazynów, do zespołu szkół numer 2, do SP16 oraz teraz do nowego magazynu na Towarowej 4. Widzimy, że produkty znikają w błyskawicznym tempie i myślę, że pomogliśmy już bardzo wielu osobom.
Wszyscy jastrzębianie, solidaryzując się z narodem ukraińskim, pomagają w taki prawdziwy sposób, przyjmując ich do swoich domów. A dzisiaj mamy również na ten cel przeznaczone licytacje i puszki, do których można wrzucać środki, które później wykorzystamy na pomoc dla Ukrainy.